Wspomnienie dawnego Sieradza to pierwsza wystawa w nowej sieradzkiej galerii. Biuro Wystaw Artystycznych wpisało się w zrewitalizowaną ulicę Kościuszki. Brama została otwarta na oścież i już w holu można podziwiać obrazy.
Tak sobie żartujemy z naszymi pracownikami, że tak trochę z niczego zrobiliśmy tę galerię i myślę, że będzie naprawdę służyła. Ten kameralny nastrój, jaki tutaj panuje, jest nie do osiągnięcia w salach na dole. Oczywiście nasze wernisaże w sali A i B będą się toczyły własnym trybem, ale klimat tej sali może się okazać częściowo bardziej przekonywujący niż chłodne sale na dole.
Galeria na piętrze od razu zapełniła się gośćmi. Niektórzy przychodzą na każdy wernisaż w B W A, inni zajrzeli spacerując po sieradzkiej starówce.
Myślę, że to fajny pomysł. Więcej ludzi może zobaczyć coś, co się dzieje w Sieradzu, że są ludzie, którzy coś robią innego niż budują mosty. A więc coś takiego fajnego, co przetrwa wiele, wiele lat. I myślę, że no, innych też jakoś chyba na, yy, natchnie do takich rzeczy, żeby coś robić, malować, nie wiem, no nie tylko podziwiać.
Zupełnie innym życiem będzie chyba to ta galeria w B W A na parterze, chyba tak żyła, a, a zupełnie innym życiem mo-, może ta galeria na pięterku, jeżeli ona będzie taka bardziej o, otwarta dla ludzi przechodzących, wchodzących, wychodzących, a niekoniecznie tak, bo tak zazwyczaj w B W A się odbywają, y, wernisaż i, i później jest chyba koniec, tak trochę jakoś napędzą ludzi, a jak będzie tu masowo, gdy będą przechodzili, z nudów wejdą, prawda, deszcz popada, to się, żeby się schować, to wejdą, no może tak być.
Pierwsza wystawa jest szczególna. Obrazy wydobyte z magazynów powstały podczas pierwszego pleneru organizowanego przez Sieradzkie Biuro Wystaw Artystycznych. Przez lata nikt tych prac nie oglądał i okazało się, że zmienił się Sieradz uwieczniony przez artystów. Dlatego ta wystawa wywołała sporo emocji.
Nostalgię taką, no. Nie wszystkie one tam wtedy były, bo wydaje mi się, Szkudlarkowej chyba wtedy nie, nie było, bo to była pierwsza wystawa w siedemdziesiątym piątym i szóstym roku w styczniu, na, chyba na, na rocznicę wyzwolenia Sieradza, takie coś było. Nie było, był, był, był Dzierzgowski, był Kasjan chyba wystawiał wtedy z takich sieradzkich, był Kubiak, tak mi się wydaje wtedy, już, już nie pamiętam, bym musiał ten katalog przejrzeć z tego. A, a resztę dopełniliśmy artystami z Łodzi.
Tak, są. Jak oglądamy, to właśnie mówimy, że się...
Wiele rzeczy się po prostu zmienia od dat, które przedstawiają te obrazy.
Tak.
Zaletą galerii na piętrze jest to, że nie wymagała nakładów finansowych, bo Biuro Wystaw Artystycznych nie ma zbyt dużo pieniędzy. Ważne jest też to, że nowa sala wystawiennicza pozwoli na prezentowanie artystów amatorów. Już wiadomo, że chętnych do prezentowania swoich prac nie zabraknie.
Na razie mam w planie wystawy ze zbiorów, ale już się zgłaszają do mnie artyści, koledzy, przyjaciele, którzy niekoniecznie muszą robić wielką wystawę na dole i bardzo chętnie pokażą tutaj w tych pięknych salach, w tym pięknym otoczeniu na górze swoje prace. Także na razie jest więcej propozycji niż możliwości pokazania, a wszyscy moi koledzy malarze wiedzą, że kolejka do sal na dole jest zaplanowana na trzy lata.
Dyrektor Małgorzata Szymlet-Piotrowska zapewnia, że galeria na piętrze będzie czymś więcej niż tylko salą wystawienniczą. Będą się tam odbywały również koncerty, wieczory autorskie i spotkania z twórcami.
Gdzie to jest?